Cześć, tutaj Leszek, prowadzę bloga Elektryczny Dom. Dzisiaj o mocowaniu lampki LEDowej nad łóżkiem. Kupiłem lampkę LEDową, tak, znaczy lampkę zwykłą w Ikei. Były tylko czarne, ale są też, no jak będziecie, srebrne. Bardzo polecam. Bardzo tania, to jest dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, taki zestawik. Ja już tego w folii. To jest bardzo dobra cena. Raz opiszę dlaczego. Po pierwsze, lampka jest zginana. Ja ją chcę nad spaniem, czyli sobie dokupię, dokupiłem też żarówkę L E D, ale o tym później. Czyli jest regulowana, proszę zobaczcie. Do tego mamy, do tego mamy przewód. O, już sam przewód fajnie zarobiony jest. Odkręcam to z wyłącznikiem. Ten przewód to jest długości gdzieś, ja tutaj go rozciągam dwóch metrów, zakończony z wtyczką. Dalej jest, zobaczcie, to jest mocowanie. Tu sobie każdy poradzi, nawet mało doświadczona osoba. Tu mam taką końcówkę. Odkręcamy tą śrubeczkę. O, yy, odkrę-, oj, potrąciłem. Odkręcamy tą śrubeczkę. Zaraz wezmę śrubokręta kawałek, żeby pokazać, jak to należy zamontować. Odkręcamy. Zaraz będę to montował na ścianie, to wam pokażę. Odkręcamy tą śrubeczkę. O. Wkładamy tutaj, proszę bardzo, w otwór. Jest tu taki kołeczek stabilizujący, także będziemy wiedzieli, jak to włożyć. Dokręcamy śrubkę. Zobaczcie. No nie. I już jest gotowa lampka do powieszenia na ścianę. O. Czyli mamy to na ścianę do powieszenia. Wiercimy tutaj dwa otworki. Dwa otworki na kołeczkę szóstka i już możemy wieszać naszą lampkę. Co chciałem powiedzieć? Nie ma tutaj w zestawie, w zestawie nie ma kołków. Kołków nie ma. Trzeba je dokupić. Najlepiej kołki dokupić. Zaraz wam pokażę jakie. Czarne takie do, do chyba regipsu one są. Jakiej długości? Musi być tak, że Przejść musi tutaj ten kołek. Jeszcze zostać troszeczkę na kołeczek, żeby wszedł. O, czyli grubość tego plus kołek, szóstka. No, ja takie optymalne dobrałem, to będą dwa czarne oczywiście, dwa długości czterdzieści pięć milimetrów, cztery i pół centymetra, czyli dwa kołki. To mocowanie jest do ściany. Jeszcze teraz pokażę mocowanie do stolika, o właśnie, bo też ma mocowanie do stolika. Też bardzo proste. Tutaj wykręcam to, jeżeli chcemy do stolika, to w komplecie mamy taki, o, imadełko. Proszę, zobaczcie, to do stolika możemy dokręcić. Czyli co robimy? Tak samo mocujemy. Musimy najpierw to zwolnić, czyli odkręcić, żeby nam tu weszła śrubka, czyli odkręcamy. No i bardzo prosty montaż. Też jest, tutaj są o, na kołki otworki. W zależności od potrzeby albo w ten sposób, albo w ten sposób mocujemy ten kołek stabilizujący. Kręcamy śrubę. Oczywiście możemy te, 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 te całe te uchwyciki sobie zostawić, jeżeli mocujemy na to na ścianie, przydadzą się do czego innego. Oczywiście troszeczkę trzeba tutaj wprawy, czyli żeby to nam nie latało. No, dokręcamy, czyli jeden śrubokręt. Każda pani sobie nawet może poradzić. I co robimy? Ja mam tu stolik, przekręcę go na róg. O, zobaczcie, możemy przymocować to dokładnie do jakiegoś stolika, rantu. O, zaraz dokręcę. I mamy tą, tą naszą lampkę przykręconą, zobaczcie, do stolika. O. Tutaj możemy oświetlać sobie, o, sobie oświetlać możemy jakieś miejsce. No, czyli już wiemy, bardzo fajne lampki, polecam. Tutaj w zestawie to jest to wszystko, trzeba kupić dwa kołki.
Jeżeli na ścianę chcemy to zamontować, jeszcze zobaczmy, co jest w instrukcji. Jest dodana instrukcja oczywiście. Tutaj są wszystko w różnych językach. O, mamy tutaj bardzo czytelną tą instrukcję, czyli montaż jest tak, jak ja pokazałem, do stolika i montaż jest drugi na ścianie, sześć i pół milimetra do osiem i pół kołki, kołek czterdzieści czterdzieści pięć milimetrów wkręt. No zgadza się. Czyli tak jak Wam mówiłem, jak mocować, zaraz będę to mocował. Tutaj jeszcze jest jak montować tą całą lampkę, czyli to, co pokazywałem, jak wkręcać te śrubki i jak mocować, czyli już wszystko wiecie. No opisy to już nieaktualne. No to teraz co robię? Będę mocował to do ściany. Kupiłem jeszcze do tych lampek żarówki. Już jedną włożyłem, druga bardzo tanie, to są dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w promocji, sześciowatowe, sześćdziesiąt trzy lumeny na wat, czyli sześć razy sześć, trzydzieści sześć do czterystu lumenów, znaczy się sześć trzy dziesiąte wata. Mm. To jak gdzieś czterdziestka żarówka zwykła, dwadzieścia pięć tysięcy mają wyjść tych włączeń, wyłączeń. Tak wyglądają. Klasa energetyczna A plus. No, siedem kilowatów pobierają przez tysiąc godzin. To co to jest? siedem złotych na tysiąc godzin. Ciepłe oczywiście dwa tysiące siedemset Kelwina. Tu jest o jako ciepła, tu jest taka śnieżka, czyli zimne. No wsadzimy ją i zobaczymy, jak to będzie działało. O, to są te lampki. Tak świecą. Poświata do góry ich, pod fiolet. Uważam, że wystarczająco dobrze będzie to wyglądało do czytania książki. Jeszcze mogę dać jakąś książkę. Proszę bardzo. Jeszcze mogę dać jakąś książkę, żeby zobaczyć litery. Przykładowo, jak to będzie widać. Bardzo dobrze widać. Czyli ja usiądę. O, litery bardzo dobrze widać. Tak, możemy sobie regulować. Regulować możemy sobie tutaj świecenie, gdzie ma nam świecić. Fajne lampki. Czyli polecam wszystkim. I tanie. Tutaj są wyłączniki. O, jedna teraz świeci, teraz dwie. Nad głową, na dole jest włącznik. Także szybko lećcie i kupujcie fajne lampki.